Cześć, z tej strony JABBAXD. Jak widzicie, mam nowego zadymiarza Surge. Dzisiaj sobie z nim, z nim zagramy i jak mamy jedenaście rzeczy, które otworzymy sobie. Więc odblokujemy dwieście monet, nowa odznaka i mamy już Megabox, pięć przedmiotów, nic nie ma. Dobra, Max, Ems. Szkoda, ale za to czterdzieści jeden do nowego zadymiarza, więc spoko. Duża skrzynka. Max. O, świeci się! Może to... Ciekawe, co to będzie. Gadżet. Y, o, domowy przepis. Po aktywowaniu następnego główny atak Piper skupi się na wrogach. Spoko. Właśnie chciałem takiego, takie coś sobie kupić. pięćdziesiąt do jakiegoś zadymiarza. Hmm. Do Surge. Dobra. pięćdziesiąt już. Nowa odznaka. I otworzymy sobie mega boxa. pięć nic. Gale, Sandy, Dynamike. sto monet. Duża skrzynka. Dynamike. Mała skrzynka. I dobra. Yy, Megaboxa sobie zostawimy na koniec, bo może coś się z niego trafić. I teraz ulepszymy sobie. Dobra. I mamy, i zaczyn-, zaczniemy sobie grać w duo. Dobra. E, jak widzicie, z kim będziemy? Z Piper. Dobra. Y, m-, mamy emotkę, możemy zużyć. Ale dobra. Już dwa cuby. Jest Barley. Dobra. Barley nic nie robił, nie wiem dlaczego. Mam, możemy... Już mamy jeden super atak. Otworzymy teraz sobie skrzynki, żeby dużo się nachapać tych cubów. O, Jezu, ten Max, Max. Uciekaj. Hmm. Dobra. Ej, no trzecia ranga, trzecia. Plus dwa pucharki. Dobra. Mm. E, lecimy z następnym meczykiem. Dobra. E, jesteśmy z Gale'em.
Dobra, otwieramy. Sobie naładujemy amunicję. Dobra, e, trzy cuby, jest spoko. Już mamy. Dobra. Uderzyliśmy raz. Drugi. Ale już się nie dają uderzyć. Dobra. Aj, myślałam, że tu są. Dobra, już zginąłem już. Nie miałem szans spam. Uciekaj stamtąd. Dobra, dawaj. Dobra, odrodzimy się. Dajemy. Lecimy. Dobra, teraz nie mają szans mnie dogonić, bo jestem szybki. Udało się. Biegniemy. Boję się, bo na trzy hity jeszcze musiałem pana, ten, działko pana P. Boję się chodzić, bo mam z... Bo jestem sam. Dobra. A! Ale mogę przeżyć, tylko że muszę dziewięć sekund wytrzymać. siedem. trzy. Dobra, udało się. Jeden. Jest, jest Gale. Spoko. Dobra. Już trzy, trzy drużyny. Dobra, czwa, czwarty cube już. A miał zero, to chyba ten gościu coś zrobił. I wielkie starcie. Dobra. O, Gale już pokona. Poko... Dobra. I Gale już to zrobi. Dajemy sobie emotkę taką. Dobra, dziewięć pucharów. dwadzieścia cztery żetony. I lecimy z następnym meczykiem. Dobra. B teraz. Spoko chyba będzie skład. Ktoś mnie z nóg ogląda. B. Rozwalam skrzynkę. O, jest, mo jest Mortis. No dobra. Z Mortisem chyba nie mamy szans. Pipera mnie zaatakowała. A, uciekamy stąd. Dobra. Uciekaj. Ło. Już po niej.
O nie. Zjeżdżam stąd, bo... Bo Bing mnie atakuje. Co tu? Co to za klan? A, atakują mnie. Rozbijemy tu ten klub. Ja cię, udało się! Udało się jakoś przeżyć. O, ja cię... Dobra, sześć cubów. Dobra. Już się udało trochę. Mamy wyższy atak. I znów zużywamy. Ale nic już nam to nie daje. Dobra. Mamy dobry level. Dobra. Yy, osiem cubów ktoś ma. Trzy drużyny. To trzeba by było tamten gang rozbić. O, O B. Dobra. dziesięć cubów. O nie. Ej, to mamy, mamy tyle samo co on. Co ten killer. Dobra. Dobra. Dajemy? Dajemy na niego. Dawaj. A i chce mnie podjechać. Aj, zginąłem, nie miałem szans żadnych. No, ale dobra. Już czternasta ranga. I zagramy sobie ostatni meczyk już na dzisiaj. Więc lecimy. Dobra. Z kim teraz będziemy? Pytanie znani. No, spoko. Bob. So, na sojusz? Dobra. Już pokonaliśmy. Dobra. A i próbujemy go wziąć. Nita. O, nieźle. Dobra, mamy znów ult. No teraz to ja mogę tutaj, dobrze. O nie! Nita, Nita, Nita! Zostaw mnie. Nie, i wzięła mnie. No jak mówiłem, to jest już był ostatni meczyk na dzisiaj. I otworzymy, jak mówiłem, mega boxa. Więc otwieramy. I sześć przedmiotów. Coś jest. Coś jest. Zobaczymy, co to jest. Nie wiem, czy to gadżet, czy nowa postać, ale zobaczymy, co to. Surge dwadzieścia jeden znów ulepszenie. Sandy.
Bo i gadżet Super Totem. No, cieszę się z dwóch gadżetów na dzisiaj. Czekajcie może jutro na nowy odcinek z Brawl Stars lub ja. Więc pa!